Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika ze strony przewodnika w Hogwarts Legacy. Znajdujemy się w Hogsmeade. Jesteśmy przy sklepie z potkami. Dokładnie w tym miejscu i tutaj będę miał dla Was dwie strony. Jedna no jest tutaj w środku, pewnie każdy z Was już ją zdobył.
Hello there. In the market for potions, are we?
Dobra, bierzemy ją. I druga strona
Thank you again for delivering those potions to Madam Lawang.
lata sobie tutaj.
Saves me a lot of time and trouble. Accio.
Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, by być na bieżąco z materiałami. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Hej!